Ustrój w starożytnych Atenach, w jaki sposób to wszystko przedstawiało się, zmieniało się poprzez wieki. Oczywiście sam początek Aten, ta władza należała, był to typ władzy oligarchijny. Były to rządy arystokracji. Dopiero siódmy wiek przed naszą erą to wprowadzenie przez Drakona kodyfikacji prawa. Początek szóstego wieku to reformy Solona. To on właśnie wprowadził, niejako zaprzestał tego, że za długi można było stać się niewolnikiem, czy też doprowadził do podziału klas według majątku i każda ta klasa miała oczywiście różne prawa. Szósty wiek przed naszą erą to tyrania Pizystrata. Było w, w, oczywiście wtedy było dosyć stabilna sytuacja, rozwój gospodarczy. pięćset ósmy rok przed naszą erą Klejstenes ustanawia demokrację. Oczywiście ta demokracja nie była w takiej formie jak teraz. Była troszkę inna. Prawo głosu mieli tylko urodzeni Ateńczycy i oczywiście wyłącznie mężczyźni. To oni właśnie, stosując pewien system niejako prawny rządzenia, zarządzali tym państwem. Oczywiście takim najważniejszym podziałem te Ateny dzieliły się na trzy części. Podziałem oczywiście społecznym. Ateńczycy, czyli ci mężczyźni urodzeni w Atenach, tacy według nich prawdziwi obywatele. Byli też jeszcze Metojkowie. Byli to cudzoziemcy, ludzie wolni, którzy mieli, jednak nie mogli rządzić, nie mogli wpływać na te Ateny, ale oczywiście mieli swoje pewne prawa, byli ludźmi wolnymi. Trzecią grupą, bez właściwie żadnych praw, byli niewolnicy. To oni właśnie wykonywali większość prac. Oczywiście Ateńczycy też pracowali, ale niewolnicy nie mieli żadnych praw do jakiegokolwiek wpływania na Ateny. Jeśli mowa o ateńskiej demokracji, należy pamiętać niejako o kilku takich niejako zgromadzeniach, takich warstwach rządzących. Pierwsza to eklezja, czyli zgromadzenie ludowe. Do, ta eklezja to byli ci wszyscy Ateńczycy, wszyscy, co mieli mm, prawo głosu. Czyli niejako wszyscy mężczyźni Ateńczycy urodzeni w Atenach, to oni się właśnie zbierali i mogli podejmować decyzje. Następnie mamy bule, czyli Rada pięciuset, losowani z poszczególnych grup majątkowych. To oni właśnie przygotowywali projekty uchwał, to oni niejako mm, proponowali jakieś zmiany, a właśnie ta eklezja miała taką możliwość ich uchwalenia albo też nie. Później mamy Heliaja, czyli sąd przysięgłych. Byli to ludzie losowani na rok, ale w takich ciężkich przestępstwach, zdradach Aten, kraju ateńskiego, czy też w zabójstwach, wtedy te decyzje były podejmowane przez aeropag, czyli takich byłych urzędników nazywanych archontami, którzy właśnie mieli takie prawa do podejmowania decyzji o właśnie karach przy takich naprawdę ciężkich przestępstwach. Więc jak widać, Ateny, demokracja, ale ta demokracja nie była jeszcze taka w pełni rozwinięta. To jednak było, chociaż trzeba powiedzieć, że przecież w niektórych krajach jeszcze do niedawna, w niektórych jeszcze obecnie kobiety nie mają prawa głosu, a już ta demokracja tamta miała takie niejako systemy zapobiegające zamachom, które miały umożliwić, żeby ta demokracja w sposób właściwy działała. Można ją porównać w pewnym stopniu do tego, co była demokracja, polska demokracja szlachecka. Tam też były środki zabezpieczające, tam też wszyscy szlachcice, mężczyźni mieli prawo głosu, każdy ten głos był równy oraz niejako można powiedzieć, że to się pokrywało, ale to już jest w moim innym filmiku. Ale należy pamiętać, że te Ateny to taki niejako zaczątek tej demokracji, taki początek. Oczywiście również tam dochodziło do różnych um, zagmatwanych spraw, ale w miarę dobrze to funkcjonowało przez jakiś czas, dopóki oczywiście Ateny nie stały się, nie zostały podbite przez inne państwa. Dziękuję za uwagę.